Zabieram Brzydala.
A przywieziecie go z powrotem? Nudno bez niego będzie.
No raczej nie. Dobra, zejdź mi z drogi.
Nie, nie przywieziecie. Otwieraj drzwi.
O, trzeba być twardym, nie miętkim. No i jest.
Cześć, mały.
Dobra, chodź, jedziemy do Kaer Morhen. Ej, ma szczura przy boku. I takie dzwonki jak u błazna.
To jest płotka. No, chodź.
Ma zabawkę przyczepioną też. Ej, szczur jest pod koniem. On chyba ją zobaczył. Tak.
Co do? Dość już wygłupów. Jedziemy.
Dobra, za kark go zabrał. No i jedziemy powolutku do Kaer Morhen. Oho.
Zdaje się, że mamy gości. Nilfgaardzkie konie bojowe.
Cesarz jest z ciebie niezadowolony.
To powinien poprosić o pomoc kogoś innego.
Cesarz nie będzie prosił. Jedziesz z nami do Wyzimy.
To jest Yennefer.
Nie wasza cesarska mość. Yennefer.
Nie ściągnąłem cię tu, żeby wymieniać grzeczności. Złóż meldunek.
Nie rozkazuj mi.
Bez grzeczności tym lepiej. Ten człowiek jest kluczem do odnalezienia Ciri.
Lepiej dla ciebie, żeby to nie był koniec raportu.
Słuchaj, szukam igły w stogu siana.
Umiesz odczynić to zaklęcie?
Musiałabym znać formułę, której użyto, a to...
Wafeil Elaine Kedmilfoli, Gledywdorn Eptenei, Bundro Itne Iachus. Wiem od Jaskra. Ciri z nim o tym rozmawiała.
Chociaż raz mnie pozytywnie zaskoczyłeś. Yennefer, ponawiam pytanie.
Ale mam bąble.
Tak.
Audiencję uważam za skończoną.
Żegnam.
Zapraszam na streama.